Cześć, z tej strony Chrupka. Dzisiaj sobie będziemy nagrywali Zombs Royale. Zobaczmy, co będzie w skrzynce. Nawet ładny outfit. Dobra, gramy sobie składy. Tutaj już dobiera nam typów. Dobra, dobra. Typ nie ma niku. Nieźle. O, ocencie mojego skina w komentarzach i moją lotnię. Lecimy sobie, lutowa skrzynka, dwa kewiki. Jest dobrze, jest dobrze. Podjedziemy go. Na razie kewika wypiję. I jeszcze dużego. Dobra, teammate nam padł. Przydałoby się go uratować. Nie, nie dam rady. Dobra, cyk, typ już się złożył. Idziemy innych ratować. Zielony już powoli zaczyna ginąć. Właśnie go położyli. Ze snajpy, a już go położyłem, dobra. Cyk, ze snajpy. Ale to był jakiś nobek totalny. Jego sobie dobijemy. W tą stronę szedł, a więc ktoś tutaj... A tu jest! Dobra. Ale to był jakiś nobek, nie ogar. Tu sobie skrzyneczkę otworzymy. Tylko jeden gracz nasz żyje. Gdzie on jest? Nie ma go. Ja nie rozumiem, że mi czasami się strzałki do graczy nie pokazują. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, wina teraz chyba nie zrobię. Tu ktoś? A, o nie, nie, nie. To jest zgrany team. Ja się cofam. Jego sobie położę. Dobra, tego położymy. W sumie go zabiliśmy. Dobra, trzeba się podleczyć. Bąbelkowa.
Tu ktoś jest, dobra, nie, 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 nie. To się dla mnie źle skończy. Bierzemy sobie lepszą snajpę i spadamy stąd. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij go subskrybować, żeby oglądać filmy. Będzie mi bardzo miło. Kręcimy się typo położony. Killujemy. Słabe rzeczy miał. Przeładujemy. A kewika sobie wypiję. Snajperka w dłoń. Schowamy się w krzaku. Nie, nie wiem, jak to się nazywa. Chyba w krzaku. Nikogo nie ma. 6 osób zostało. Czyli ja i jeszcze dwa teamy muszą być. Dobra, zginę. Ciężko było. Miejsce i miejsce mamy trzecie, nie jest źle. Zagrajmy sobie jeszcze raz. Niszczymy tą choineczkę. Emotki puszczamy. Dobra. Lecimy. Lecimy. Na Mystic Forest nie dolecimy, za wcześnie wyskoczyłem. Dobra, ale tam dojdziemy sobie pieszo. Kewiki dwa już poszły, smal. Smal, kewy. O, złoty akacz. Golden. Weźmy sobie szybką broń. Na daleko. O nie, padł nam typo. On jest daleko, on jest daleko, nie idę do niego.
Nie, nie opłaca mi się. Dobra, gdzieś tego typa widziałem, ale uciekł. I tu się gdzieś bije nasz. Czy on ucieknie w dół, czy... Kilnąłem go, znaczy jeszcze nie, ale położyłem. Jakiegoś nobka też położymy. Helping gun? Nie, już zabrali. O nie, noby atakują. Dobra, kończy mi się ammo. I zapytajmy się typa, czy mi da ammo. O, dziękuję, kolega. Kewik. Niebieski już pada. Gdzie do mnie strzelasz? Gdzieś tu był. Dobra, kilujemy go. O ile mi pozwolą moi teammateci. Żyżyczka dosyć sporo mamy, także ja się nie martwię. Ucieka jak szalony. O nie, padliśmy. Panie, weź mnie pan podnieś. No i git. Dobra, zginę. Zginiemy na 100%. A przynajmniej ja. Proszę, weź ich zabij. No i Lipton. Lipton Ice Tea. Dobra, cyk. Lecimy. Lucky Lake. Co zobaczmy. Będę raszował z jakąś szybką pompą, bo to jest dziadostwo największe. O, lepsza broń. Podnosimy. Medkit ma. Trzeba zdobyć broń. Bo tym to ja się nie obronię. Nie potrafię strzelać z szybkiej pompy. Taktyczna. Tacticality. Zabity. Dobijemy. Chromo. Pęk. Ktoś tam nadchodzi.
Lag gry. Na początku to by wypadł. O nie, Nobek mnie porobił. Dobra, w strefie jestem. Dziękuję. Dobra. Happy. Wink. Lecimy sobie, ale nie poza strefę. Co ty robisz? Tu być typ. Zamkniemy. Pompa. Rozstrzelany. Szkoda, że nie mój kill. Ale i tak jest git. Weźmiemy sobie Big Keva. Serio? Czerwonego skara dał. Czerwonego skara, dzięki chłopie. Wink. O, on jest hojny. Ja go muszę zabić za to, że on go chciał zabić. Na początku Big Kewiki. Smal znaczy się, już mi się miętoli. O nie! Położyli go. Ja go uleczę. A proszę cię bardzo. Skoro potrzebujesz medkita, to ja ci go dam. Idziemy tak, tamtego wykilujemy. Dobra, jednak nie wykilujemy. Żebym przeżył. Oddał bandaże. Szybko uleczyć się. Strefa mnie zacznie bić. Węgier i jeszcze pota. Harry Potter. Poradzą sobie, poradzą chyba. Jeden nasz leży. Ło, ty podstępny dziadu. Ja cię zabiję za to. Ja ci nie daruję. O nie, zabrał mi ktoś killa. Najgorzej. Weźmy sobie jakąś boltówkę. Zieloną, słabą. Przydałoby się coś, czym bym się mógł uleczyć, bo mi został tylko jeden bandaż.
Kto go położył? Już go zabili chyba. Chyba, właśnie. Nie, nie jestem pewien. Postrzelamy sobie na oślep. Mam dużo pocisków. Będą jaja, jak kogoś trafię. A, typo. O nie, dostałem. Mocno. Dostałem. On też dostał. Tylko nie wiem, czy ode mnie. Ja się muszę uleczyć. Zapytamy o Medkida. Medkit, daj mi jakieś leczonko. A może ty? Dajcie leczonko. Dobra, teraz robimy wina na Ezę. Będzie medkit? Nie będzie. Tutaj też. Strefa po 10 zabiera. Macie, chłopaki. O, wina już zrobiliśmy. No mogli poczekać. Dobra, a więc to będzie na tyle w tym odcinku. Albo jeszcze sobie otworzymy skrzyneczkę na koniec. Dobra, a więc w tym odcinku to będzie na tyle. Pa, pa!